Teraz kurtki. Kurtki muszą oddać. Tutaj zawsze się czai dużo vintage'u. Oczywiście trzeba się przekopać przez akryl, przez poliester. <laughs> To co prawda nie jest vintage, już to widzę po metce, no ale jest wyraziste. Ja to muszę sobie przymierzyć. Też chcę mieć trochę przyjemności z tej całej roboty, a nie tylko przesuwać i marudzić albo się mędrkować. O, proszę bardzo. Z taką jeszcze poduszką powietrzną, jakbym się gdzieś rozbił nad Atlantykiem, to mnie odratują. Skóra węża, nie wiem, nie znam się, nie wiem jaki to wąż. O, proszę bardzo, w komplecie. To jest nieraz problem płaszczy, jakichś szlafroków, czy też tręczy, że brakuje paska. A tutaj zadbali o wszystko. To mi się podoba. Szacunek dla tego, kto się tego pozbył, nie zapominając o pasku. Nie ma rzeczy, których nie potrzebujemy. Są tylko potrzeby, których jeszcze nie odkryliśmy. A gdzie to założę, kiedy, to tylko kwestia mojej wyobraźni. A ta już pracuje. No i jest lekkie, to jest jakaś watolina, gównolina w środku, nie wiem. To oczywiście zostaje, nawet gdyby było za pięć złotych. Dlaczego? Ponieważ jest z poliestru, nie warto tego nosić na zimne dni. Dobra, lecimy dalej.